Czołem, panowie.
Dzień dobry, witamy.
Cześć! Od razu ustawiamy się do startu?
Ja za chwilę opowiem wam, gdzie jesteście i co będziecie robić.
Jest jakaś woda, są jakieś słupki, o co chodzi?
Tak jest. Słuchajcie, Tor Modlin to przede wszystkim ośrodek doskonalenia techniki jazdy, w którym uczymy kierowców tego, jak być bezpieczniejszymi na drodze. Żebyście mogli sobie wykorzystać naszą infrastrukturę do waszych testów, przygotowaliśmy wam trasę, która prowadzi przez część naszych płyt poślizgowych. Ważne jest to, żebyście przejeżdżając przez tę trasę omijali przeszkody, które będą się pojawiały oraz jechali wyznaczonym torem, wyznaczonym przez pachołki. Słucham.
Czyli...
Kara za ominięcie, albo nieominięcie, albo strącenie pachołka od razu, bo tu dwóch mam takich nieskoordynowanych.
Za potrącenie pachołka i uderzenie w przeszkodę jest 5 sekund kary.
Okej.
Jedziemy oczywiście na czas, ale bezpiecznie do celu. Przekonamy się, jak te skomplikowane systemy rozdziału momentu obrotowego i stabilizacji toru jazdy radzą sobie w naprawdę trudnych warunkach.
No to uwaga. 3.
Ominąłem. Mam tutaj coś takiego jak Torque Distribution i sobie przełączyłem na przód trochę napęd, żeby mnie tak aż nie zarzucało. Żeby, wiecie, nie mieć takiej nadsterowności. Mam nadzieję, że w żaden słupek nie uderzę. Tu powolutku, powolutku, powolutku. Cierpliwości, cierpliwości. To się wygrywa na cierpliwość. Wiecie? O! Słupek, no nie! O nie, w słupek uderzyłem znowu! Ale w dobrym momencie zahamowałem, mówię, jeszcze kawałek!
To była wycieczka szkolna.
Jeden pachołek został potrącony.
5 sekund i za to ile mamy? Też 5?
Dobra, czyli mamy tak, 5 sekund za pachołek, 5 sekund za metę. I twój czas to 1:18.31, czyli 1:28.31.